Wróżki Disneya.
Malowanie jesieni.
Dzwoneczku, te jesienne barwy dla liści są cudowne.
Tak, ładne i takie żywe.
A gdzie czerwony?
O, ona ma rację. Czerwony jesienią jest niezbędny.
Dobra.
O, tak prawdę mówiąc, ten jest absolutnie zachwycający. Ale nie o taki kolor chodzi.
O,
Może by niebieskiego dodać?
Świetna myśl.
Czy to w ogóle jest kolor?
Ja wiem! Biedronka z odrobiną wiewiórki.
Mam słabość do akwareli.
O, i ciut różu, i kwiatu wiśni.
Ma być czerwony.
Tak jest! O taką czerwień mi chodziło.